Prześladowaniami sowieckimi, tymi latami wielkiego trudu i wysiłku, jakim było zmierzenie się z bolszewickim przeciwnikiem, umiera w stanie nieczesnym w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Umiera w momencie szczególnym, ponieważ wtedy z nominacji papieskiej ma objąć nową archidiecezję, tym razem archidiecezję wileńską. Pochowano go już w katedrze, w pogrzebie uczestniczył sam prezydent Rzeczpospolitej Stanisław Wojciechowski, ale diecezji już nie zdążył objąć. Był postacią niezwykle popularną w Polsce międzywojennej. Tysiące Polaków, których los rzucił jeszcze w okresie carskiego imperium na terenie Rosji, w nim widziało swojego orędownika. Orędownika ich praw religijnych, ich praw narodowych i kiedy znaleźli się potem w Polsce międzywojennej, o Janie Cieplaku, słudze Bożym Janie Cieplaku pamiętano. Z wiadomych względów po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym pamiętać już o nim nie można było. Dlatego tak ważne jest, żeby dzisiaj przywrócić jego pamięć. Dziękuję.